Witam wszystkich. Dzisiaj rozmawiamy z trenerem LegiaRugby sekcji żeńskiej Filipem Cackowskim. Witam Cię, Filip.
Witam wszystkich.
Powiedz o pierwszych krokach w rugby. Jak u Ciebie to było?
Moja sytuacja była taka, że mój ojciec był bardzo zaangażowany w budowanie drużyny Ogniwa Sopot. On i jego brat dawno temu, pewnie początek lat 80., wraz z Edwardem Chodurą zaczęli budować silną drużynę rugby w Sopocie. I ja jako mały dzieciak, praktycznie odkąd pamiętam, chodziłem na stadion Ogniwa, kibicowałem drużynie, byłem w to wkręcony, latałem za tym jajem przysłowiowym i od zawsze gdzieś tam te rugby było w moim serduchu. No i z czasem zacząłem chodzić na treningi. Początkowo starałem się wiązać to z innymi sportami. Trenowałem gimnastykę sportową, trenowałem judo, gdzieś tam piłka nożna i zawsze te rugby było sportem numer 2. W którymś momencie zdecydowałem się zarzucić wszystkie inne te sporty i już postawić tylko i wyłącznie na rugby, więc tak pewnie od, nie wiem, 7, 6 roku życia już miałem kontakt z rugby, a także tylko i wyłącznie rugby, jakieś 13-14 lat już od tego czasu było tylko rugby.
I jak długo grałeś zawodowo?
Zależy, co znaczy zawodowo. Oczywiście w Polsce te rugby do końca zawodowe nigdy nie jest, ale tak naprawdę rugby było najważniejsze w moim życiu od strony zajęcia pewnie do zakończenia studiów, czyli okres studiów byłem w najlepszej formie, osiągałem najlepsze wyniki, gdzieś też kadra, głównie kadra rugby siedmioosobowego.
No, wiadomo.
Po zakończeniu studiów rozpocząłem pracę zawodową. Pracowałem w dużej firmie konsultingowej, gdzie ta praca zajmowała mi tyle godzin, że gdzieś te rugby odchodziło na drugi plan. Przeniosłem się też z Sopotu do Warszawy. No i w którymś momencie powiedziałem, że nie ma co się rozdrabniać i pracuję, nie mam czasu na rugby. Chociaż później kilkukrotnie mnie namawiano i jeszcze jakieś poszczególne spotkania
<laughs> Wiem o tym.
rozgrywałem i przez chwilę występowałem w AWF-ie Warszawa, gdzieś tam jakiś epizod z Orkanem Sochaczew, no i powroty do Ogniwa, gdzie chciałem pomóc w utrzymaniu drużyny w Ekstraklasie. W jednym roku się to udało, w kolejnym nie. Więc ciężko dokładnie powiedzieć, już nawet nie pamiętam, w którym roku był mój ostatni mecz na poziomie Ekstraklasy.
Ale tak naprawdę te prawdziwe rugby skończyło się po pójściu do pracy i zakończeniu studiów. Później to już raczej były epizody i jak to określiłeś ładnie, to nie było już profesjonalne przygotowanie do gry.
<laughs> Parę słów, czym się zajmuje trener rugby poza treningami teraz?
Obecnie pracuję w jednej z większych firm deweloperskich w Polsce. Jestem odpowiedzialny za płynność w grupie, tak ładnie z angielskiego jestem dyrektorem treasury, więc tak naprawdę odpowiadam za kasę w mojej firmie.
<laughs> I jak reagują ludzie, jak mówisz, że jesteś trenerem rugby kobiet? W pracy, znajomi?
Oczywiście moi znajomi, bliscy, no, zawsze wiedzą, że się pasjonowałem rugby i że sam grałem i też znasz mnie, wiesz, jak wyglądam, nie jestem za duży, więc każdy obcy człowiek tak samo się dziwił, jak jeszcze byłem czynnym zawodnikiem, jak mówiłem, że gram w rugby, no to zawsze było to z przymrużeniem oka, jak gościu, który waży niecałe 70 kilo i ma 1,70 m wzrostu, może grać w rugby, no pewnie ściemnia albo sobie żartuje.
<laughs>
I troszkę podobnie teraz to wygląda, jak mówię, rugby, jeszcze rugby kobiet, trener, mały, kobiety, coś tam nie gra do końca, ale myślę, że osoby, które mnie lepiej znają, wiedzą, jak mocno się w to angażuję i też jak znają moją drużynę i nasze dziewczyny z klubu, jak niektóre z nich się angażują i na jakim poziomie są rugbyowym, no to wtedy od razu żarty się kończą i wiedzą, że te dziewczyny to bardzo, bardzo poważnie traktują, a drużyna jest, no myślę, że no coraz lepsza i się nam to w miarę fajnie rozwija.
Czy Legia jest twoim pierwszym doświadczeniem jako trenera?
Nie, ja już w Ogniwie Sopot rozpocząłem swoje treningi, jako trener oczywiście. Na początku Karol Czyż, obecny trener seniorów Ogniwa, tu pozdrawiam serdecznie Karola, mojego przyjaciela serdecznego, namówił mnie do pomocy mu z drużynami młodzieżowymi i to byli chłopacy w wieku chyba do 15 lat, wtedy to się młodzicy nazywali, obecnie te nazewnictwo mogło się zmienić. No i udało nam się zdobyć Mistrzostwo Polski w tej kategorii wiekowej, wicemistrzostwo Polski. Później jak już się przeniosłem do Warszawy, to też sporadycznie pomagałem Karolowi z tą grupą młodzieżową, która już oczywiście grała do lat 17. Tam chłopacy zdobyli Mistrzostwo Polski. No i stanowili trzon tej odbudowanej drużyny Ogniwa. W tej grupie zawodników rocznik 91, no był choćby kapitan reprezentacji Polski, obecny Piotrek Zeszutek, więc tam jakaś moja malutka cegiełka pewnie w tym, że Piotrek gra na tym poziomie jest, bardzo malutka, ale zawsze jest to fajne.
<laughs> Ale na pewno jest.
Dalej Marek Przychocki, Łukasz Szablewski, Więc naprawdę ten rocznik 91 do dzisiaj gdzieś występuje, co bardzo cieszy. Trenowałem też również pierwszą drużynę, jedną z pierwszych trzech drużyn kobiecych w Polsce. Były to Piranie Sopot. Tutaj znowu Tomek Jarowicz, też serdecznie Tomka pozdrawiam, namówił mnie, żebyśmy razem spróbowali stworzyć drużynę kobiecą. Natalia Cajzer, to jest córka byłego fizjoterapeuty Ogniwa Sopot Roberta Cajzera, zainicjowała jak gdyby powstanie tej drużyny, namawiała koleżanki, chodziła i szukała zawodniczek i w ten sposób skleiliśmy drużynę kobiecą. No i udało się wtedy wygrać Mistrzostwo Polski. To było jeszcze nieoficjalne pierwsze Mistrzostwo Polski dawno temu. Były trzy drużyny, Hulsgers z Gdyni, Tygrysice Sochaczew, które do dzisiaj istnieją, no i właśnie drużyna z Sopotu. Te rugby wtedy było jeszcze troszeczkę ułatwione dziewczyn, czyli nie było pełne, czyli było bez młynu, bez autów. Też boisko było skrócone o 5 metrów z dwóch stron, czyli było trochę węższe. Według mnie no, było to rugby bardziej takie kontaktowe niż te siódemki, które można grać na całym boisku. Później ta drużyna no niestety z powodów takich organizacyjnych gdzieś no nie przetrwała. Ale zaczęły powstawać inne drużyny, no i te rugby kobiet, mimo że ja z niego zniknąłem na sporo lat, fajnie się rozwijało. No i teraz na pewno jest w nieporównywalnie innym miejscu niż było kilkanaście lat temu.
I kiedy przyszedłeś do Legii? W którym to roku było?
Ja do Legii już parę lat temu ogólnie wróciłem do trenerki w Warszawie. Najpierw trenowałem dziewczyny z AWF-u Warszawa i też właśnie Tomek Jarowicz zadzwonił, który był wtedy zaangażowany mocno w budowanie rugby kobiet w Polsce od strony sędziowskiej, mocno wspierał dziewczyny z różnych drużyn i wtedy w AWF-ie dziewczyny nie miały trenera i namówił mnie, żebym poszedł, porozmawiał z dziewczynami i pomógł.
Mhm. Mhm.
No i tak pomagałem im chyba przez niecałe 2 lata. Później z różnych powodów zrezygnowałem. I dosyć szybko Łukasz Nowosz, obecny trener dziewczyn Legii, namówił mnie, żebym mu pomógł. Nie bardzo miałem wtedy czas, ale jak gdyby taka propozycja, żeby dalej być przy rugby, nie jako ten pierwszy trener, tylko jako ktoś, kto może pomagać, wydała się dla mnie dosyć atrakcyjna, bo wydawało mi się, że nie będę aż tak dużo czasu potrzebował na to, na wsparcie pierwszego trenera, będą gdzieś tam z boku.
Mhm.
No i rzeczywiście tak było. Łukasz był frontmanem, robił świetną pracę, bardzo rozwinął tą drużynę, drużyna zaczęła zdobywać medale.
W Polsce zdobyła brązowy medal, w kolejnym roku zdobyła srebrny medal. Łukasz odszedł, obecnie jest trenerem Skry i również świetnie sobie radzi. No i ja zdecydowałem się po namowach niektórych dziewczyn, żeby spróbować im pomóc i zostałem w klubie jako pierwszy trener Legii i chyba od 3 lat kontynuuję to jako pierwszy trener. W tym czasie udało się jeszcze jeden medal zdobyć brązowy. W zeszłym sezonie byliśmy piąci, no i w tym walczymy o medal. Jesteśmy blisko, 3 drużyny są blisko, jesteśmy po pół roku na piątym miejscu, ale różnica między trzecim, czwartym, piątym klubem w punktacji generalnej jest praktycznie żadna. To jest punkt różnicy między każdym klubem, więc tu wszystko może się zdarzyć. Jeżeli tylko koronawirus nam pozwoli grać, to nasze aspiracje na pewno są, żeby o ten medal walczyć.
Jak przyszedłeś do drużyny, to ile dziewczyn było na treningach?
Różnie, to tak naprawdę jest takie falami. No ten moment, gdy Łukasz odszedł, był na pewno takim momentem ciężkim dla drużyny. To było zakończenie pewnej takiej, powiedzmy, epoki. Może mocne słowo, ale w tamtym czasie no, tak to było. Kilka dziewczyn wraz z Łukaszem zdecydowało się odejść, nie na takiej zasadzie, że nie wiem, z tym trenerem chcę, z tym nie chcę, tylko że coś się skończyło, ja już mam swoje lata, więc kończę tą swoją karierę. W tym samym czasie też niestety doszło kilka kontuzji, też jedna z naszych liderek zaszła w ciążę wtedy, więc był to bardzo trudny czas. Gdzieś tam pewnie na fali pracy z poprzedniego roku i przy odrobinie szczęścia udało się zdobyć jeszcze ten kolejny medal, ale gdzieś w tym kolejnym roku wyszło, że ciężko bardzo zastąpić te zawodniczki kontuzjowane, ciężko zastąpić te zawodniczki, które zrezygnowały. No i tak naprawdę w zeszłym roku bardzo mocno weszliśmy w nabory, szukaliśmy nowych dziewczyn wysportowanych i zaczęliśmy tak naprawdę, musieliśmy zrobić krok do tyłu i rozpocząć tą pracę u podstaw od nowa. Na początku było bardzo ciężko, szczególnie dla tych dziewczyn doświadczonych. One stały w miejscu i widziały, że się nie rozwijają, musiały czekać na te nowe dziewczyny, ale myślę, że po tym okresie pół roku, roku część z tych dziewczyn nowych została, rozwinęła się i gdzieś tam to w drużynie ruszyło.
No.
Mamy, no myślę, że w chwili obecnej sporo zawodniczek, część z nich jest doświadczona, już jest na takim poziomie, na jakim chcemy mieć tą drużynę. Część dziewczyn jeszcze niestety doświadczenie nabiera, ale jest bardzo perspektywicznych. No i wciąż szukamy. Teraz sytuacja jest taka, że dziewczyny z innych klubów często do nas No, pytają nas, czy mogą do nas dołączyć, no co też jest fajne, to znaczy, że jesteśmy dostrzegani i nasza drużyna jest uznawana za drużynę no, perspektywiczną, jak do nas zawodniczki chcą przychodzić, więc no, bardzo się z tego cieszymy, bardzo je zapraszamy.
No tak.
U nas w drużynie każdy, kto chce ciężko pracować i chce się rozwijać, jest mile widziany.
Ile dziewczyn trenuje od samego początku, od powstania sekcji?
Od samego początku wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy chyba tylko i wyłącznie Sylwia Rolka, nasza pani kapitan. Kasia Dziembor, nasza najbardziej doświadczona zawodniczka, chce wznowić karierę na wiosnę, więc też ją można zaliczyć, no ale trzeba szczerze przyznać, no, że przez ostatnie półtora roku nie trenowała regularnie, więc tych zawodniczek, co regularnie trenują, to chyba tylko Sylwia Rolka. Weronika Świstak też dosyć chwilę po tym pierwszym naborze też doszła. I no jest kilka zawodniczek, które też jest doświadczonych i dosyć długo trenują. Reszta zawodniczek to są raczej te zawodniczki, które już rozpoczynały swoją przygodę z rugby, jak ja już byłem w Legii, no więc gdzieś tam od początku współpracujemy razem.
Jak często prowadzicie nabory do drużyny? Ile dziewczyn przychodzi na taki nabór i ile potem zostaje na treningi?
Nabory staramy się przeprowadzać przynajmniej 2 razy w roku. To też zależy tak naprawdę od naszej obecnej sytuacji. Jeżeli tych dziewczyn mamy sporo w danym momencie, no to też z tymi naborami, nawet jak go robimy, to nie przygotowujemy się aż tak bardzo do nich, czyli ta część marketingowa, chodzenie po szkołach, plakaty, Facebook nie jest tak intensywna, jak bywało w niektórych momentach, że naprawdę potrzebowaliśmy mocno tego nowego narybku. Dosyć fajny oddźwięk jest, jeśli chodzi o te nabory. Przychodzi po kilkanaście przeważnie dziewczyn, czasami nawet i więcej. Oczywiście połowa z tych dziewczyn po naborze się kończy ich przygoda z rugby, mimo że często uważają, że im się to podoba, to że albo treningi są za ciężkie, albo to nie dla nich, ale gdzieś tam połowa powiedzmy zostaje z tego naboru na pierwsze treningi, a po czasie, czyli powiedzmy po roku można mówić, że te dziewczyny rzeczywiście trenują, no to zostaje 2-3 dziewczyny z naboru.
Mhm. Jak zachęcić dziewczyny do rugby?
Ciężko powiedzieć, to nawet chyba nie chodzi o dziewczyny. Myślę, że każdy, kto chce spróbować czegoś innego, innego sportu, który nie jest do końca tak popularny jak inne sporty drużynowe, które na co dzień są spotykane na lekcjach WF-u w Polsce, czyli piłka nożna, siatkówka, koszykówka. Jeżeli ktoś szuka czegoś nowego, to myślę, że rugby jest bardzo fajne. Jest miks różnych sportów, takich jak sporty walki, czyli judo, zapasy, jak bieganie, i zarówno te szybkościowe, jak i wytrzymałościowe, jak i sporty manualne, gdzie z tą piłką się dużo operuje i trzeba tą manualność mieć, żeby na fajnym poziomie grać. Więc ta różnorodność sportu w tym rugby jest tak duża. No dodatkowo na pewno trzeba mieć te serce do gry, czyli się nie bać, trzeba być przebojowym, odważnym. Nie dla każdego jest rugby, ale jeżeli komuś się te rugby spodoba i gdzieś tam zostanie mu w serduchu, no to ciężko od tego odejść i pewnie jak sam wiesz, no to jest taki narkotyk i człowiek bardzo za tym tęskni, jak był kupę lat trenował, nie ma nic do czynienia z tym rugby, to długo go nie trzeba namawiać, żeby coś pomógł przy tym, pograł, porzucał sobie piłką, że naprawdę można się zarazić i myślę, że to jest fantastyczny sport, co tu dużo mówić.
No tak, tak.